Przed nami mecz, niech się formalnością stanie zadość, mecz 20. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, Warta Poznań, Raków Częstochowa, niedziela, godzina 12:30, Stadion Respect Energy w Grodzisku Wielkopolskim. Wracamy po dłuższej przerwie. Były rzeczy, które może nie są tak popularne, ale trzeba je wykonać przed wznowieniem gry. I poproszę tutaj trenera o takie podsumowanie tego okresu przygotowawczego. Dodam też od razu, że zachęcam później do zadawania pytań, ale będzie też możliwość przeprowadzenia wywiadów po tej części konferencyjnej. Zatem trenerze, proszę o przedstawienie tego, co robiliśmy w ostatnim czasie.
No na pewno z perspektywy trenera był to najlepszy okres przygotowawczy, jaki miałem okazję mieć w Warcie, ponieważ mieliśmy najszerszą kadrę i najwięcej jakości. Mieliśmy trening, gdzie mogliśmy i w Turcji, i podczas tych przygotowań przed obozem i po obozie wystawić dwie jedenastki i tak naprawdę w jednej i w drugiej jest co najmniej po 8-9 zawodników, którzy spokojnie mogą wyjść na pierwszy mecz Ekstraklasy w pierwszym składzie, także będziemy mieli ból głowy. I jest to też chyba pierwszy raz taka sytuacja, że będę musiał poza dwudziestkę wysłać kogoś, kto jest dobry i kto powinien w Ekstraklasie dawać sobie radę, a nie znajdzie się w dwudziestce meczowej. I myślę, że już to pokazuje, jak dobry okres za nami, więc pod tym kątem jestem bardzo zadowolony. A sam obóz w Turcji na pewno wiele rzeczy dobrze funkcjonowało, bo byliśmy trzeci raz w tym samym ośrodku, w tym samym miejscu. Znamy już każdy kąt, wiemy, gdzie się obrócić, żeby nam było lepiej. I też pod kątem treningowym praktycznie bezdeszczowo, bo przyjechaliśmy w dniu, kiedy kończyły się ulewy. Wyjeżdżaliśmy, to dopiero na drugi dzień zaczęło padać, więc trafiliśmy w okienko pogodowe. Wszystkie treningi zrealizowane, wszystkie sparingi zrealizowane. Było tak fajnie, że nawet Bartek Babiarz chciał zagrać.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę o zabranie głosu Mateusza. Ja przypomnę, że rok temu ten analogiczny okres był dla niego wyjątkowo nieszczęśliwy, bo kiedy drużyna jechała na obóz, to Mateusz akurat zmagał się z kontuzją, a to pracuś, który bardzo lubi biegać i w ogóle tym się bardzo zawsze wyróżnia na tle drużyny i też w lidze. Trener mi tutaj podpowiedział, że w okresie przygotowawczym Mateusz przebiegł 150 km, to jest najwięcej w drużynie. Tak obrazowo to są 3 maratony i jeszcze półmaraton. Ale oczywiście nie chodzi o samo bieganie, chodzi o to, żeby też dobrze kopać piłkę. Powiedz, Mateuszu, co teraz czujesz, jak się czujesz u progu startu nowej rundy?
Przede wszystkim bardzo mi miło, witam wszystkich. No tak jak trener tutaj podsumował, rywalizacja jest bardzo duża i nawiązując do tych kilometrów, trzeba po prostu dobrze zapieprzać, żeby w tej jedenastce się znaleźć. Wracając do mojej poprzedniej kontuzji przed okresem przygotowawczym w poprzednim sezonie, teraz już jest wszystko dobrze i liczę na to, że że w tej drugiej rundzie teraz zaczniemy fajnie z taką właśnie dobrą energią, z tym dobrym przygotowaniem, fajną rywalizacją i że ta runda przebiegnie dobrze. Tak jak to w życiu sportowca czasem bywa, jak to mówią, że po burzy przychodzi słońce i mam nadzieję, że teraz ta druga runda będzie właśnie dla nas takim słońcem, taką dobrą energią na to, żeby się w tej ekstraklasie utrzymać, bo wiemy, że czeka nas trudne wyzwanie i podsumowując, cieszę się dzisiaj z tego wszystkiego, bo tak jak trener tutaj powiedział i te wszystkie inicjatywy, dużo dobrej energii, dużo pozytywnych rzeczy. Fajnie, że możemy jakby się rozwijać jako klub i sam jestem bardzo dumny jako kapitan zespołu z tego, że klub tak fajnie się rozwija, idziemy w dobrą stronę. No i liczymy, że na boisku też jakby udźwigniemy ten ciężar i ta runda druga będzie dla nas równie owocna i dalej będziemy się rozwijać jako klub.
Dziękuję bardzo. Teraz oddaję głos Państwu. Na sali jest mikrofon. Tutaj Marta będzie przekazywała. Zachęcam do zadawania pytań. Trener i Mateusz są do Państwa dyspozycji.
Dawid Cytrowski, Polskie Radio Poznań. Dzień dobry panowie. Panie trenerze, na początek chciałbym o nowych zawodników zapytać. Mezgrani wczoraj oficjalnie podpisany. Jakby pan go scharakteryzował, gdzie go pan widzi na boisku i co pana czy klub przekonało do tego, żeby go zakontraktować, bo te ostatnie miesiące na Węgrzech takie sobie miał, w zasadzie nie grał przez ostatnie miesiące. A mówiąc nowych zawodników, celowo użyłem liczby mnogiej, bo się zastanawiam, czy Bartłomiej Babiarz w pana wizji to bardziej środkowy obrońca, czy taki jak Mateusz, cofający się defensywny pomocnik, jak to wygląda?
Oczywiście temat, zacznę od tego drugiego tematu, temat Bartka, tak w formie żartobliwej. Była taka sytuacja, czasem się zdarza, że już jest ostatnie parę minut sparingu. Nie chcemy grać wtedy w osłabieniu, a zawodnicy, którzy zeszli wcześniej, już po prostu puszczamy ich do szatni i byłoby to ryzykowne, a tych kontuzji mieliśmy dużo, wiemy jak kluczowe znaczenie to miało do tego, że ta runda jesienna nie była tak udana, jakbyśmy wszyscy chcieli i głównym powodem, przynajmniej według mnie, było to, że nie mieliśmy wielu zawodników zdrowych, więc dbając o zdrowie i u progu nowej rundy, mając wszystkich zdrowych, wiemy, że takie decyzje finalnie też się bronią. Natomiast jeśli chodzi o Mohameda, to jest zawodnik, który nie grał, miał drobny uraz, potem na jego pozycji grał kapitan drużyny i ważna postać w szatni, więc ciężko było wskoczyć. Czym nas przekonał? Tym, że biorąc pod uwagę, że przyszedł do nas na okres przygotowawczy w najtrudniejszym etapie, biegał dobrze, wyglądał dobrze piłkarsko, w meczach sparingowych dawał dużo, dużo takiej dobrej energii, zdobył bramkę, wywalczył rzut karny.
Dawał dobrą jakość w działaniach ofensywnych. No to do tego wszystkiego jeszcze przebił wskaźniki, które w zeszłą zimę notował nasz poprzedni wahadłowy. To stwierdziliśmy, że skoro tak dobrze biega i jeszcze daje atuty ofensywne, to jest to zawodnik, którego warto byłoby mieć, tym bardziej, że podjąłem w grudniu taką decyzję, że Kuba Bartkowski będzie jednym ze stoperów i wzmocni rywalizację na skrajnym stoperze, bo ma dobre wprowadzenie piłki i widzę go w roli takiej, jaką kiedyś pełnił Łukasz Trałka. Myślę, że będzie mógł się w tej roli w przyszłości odnaleźć, a poprzeczka jest zawieszona wysoko, bo wiemy, jak dobrze grał Trała na tej pozycji.
To ja jeszcze pociągnę wątek a propos transferów, no bo też sporo się mówi w mediach, wśród kibiców o tym, o potencjalnym odejściu Kajetana Szmyta. Wiem, że ten temat jest wałkowany w zasadzie od kilkunastu miesięcy i przy każdej kolejnej rundzie. I jak teraz wygląda sytuacja? Czy on w dalszym ciągu jest na sprzedaż, czy możemy się tego odejścia spodziewać?
Wczoraj graliśmy grę kontrolną z rezerwami Zagłębia i Kajtek grał w naszej drużynie. Wyglądał fenomenalnie, na pewno będzie grać przeciwko Rakowowi, jest w nim dużo dobrej energii. Podczas ostatniej rozmowy z nim powiedział, że jeżeli zostanie w Warcie, to skończy z dwucyfrową liczbą bramek ten sezon, więc trzymam go za słowo. A jeżeli nie zostanie w Warcie, to Adam Zrelak będzie musiał trochę szybciej trenować i pracować, żeby ten ubytek po Kajtku nie był aż tak duży.
To jeszcze mam pytanie do Mateusza, bo trochę ta sytuacja punktowa przypomina to, co działo się 2 lata temu. To znaczy ten dorobek jesienny pewnie nie jest tak zadowalający i ciężkie wyzwanie takie sportowe przed wami na wiosnę. Jak byś tę sytuację porównał, jeśli chodzi o to w drużynie? No bo wtedy był trochę niepokój, czy trener Szulczek dopiero <clears throat> zaczynał swoją pracę, czy to się uda utrzymać, czy teraz jest trochę więcej spokoju, czy w dalszym ciągu gdzieś jest tak z tyłu głowy takie ryzyko, że no ta strefa spadkowa bardzo niebezpiecznie blisko was?
<clears throat> To znaczy takie ryzyko zawsze gdzieś z tyłu głowy jest i było od początku sezonu, bo gdzieś tam, tak jak tutaj wcześniej trener wspominał, ta runda no nie była pewnie taka, jakbyśmy sobie tego wszyscy życzyli, że brakuje nam kilku punktów. Trener wie, co było złe i mam nadzieję, że na tą drugą rundę, tak jak tutaj też mówiliśmy, ta kadra, to dobre przygotowanie, ten obóz przygotowawczy dadzą jakby nam tą jakość i przyniosą nam więcej punktów w tej drugiej rundzie. Ale wydaje mi się, że gdzieś tam w szatni czy w rozmowach między nami nie ma jakiegoś takiego niepokoju, bo jakby jesteśmy świadomi tego, że jesteśmy dobrym zespołem, też jako drużyna się rozwijamy i liczymy na to, że uda nam się w tej drugiej rundzie fajnie punktować i grać solidnie. Ta nasza jakość jakby w postaci licznej kadry i dobrej rywalizacji też na pewno podniesie ten poziom sportowy i mi się wydaje, że jakby jest z tyłu głowy takie takie jakby pozytywne napięcie, że trzeba przed tą strefą spadkową uciekać, ale liczymy na to, że Warta zawsze w trudnych momentach czy w takich ciężkich zadaniach dawała radę i jako drużyna i jako klub zawsze stawaliśmy na wysokości zadania i mam nadzieję, że tym razem też tak będzie i się utrzymamy się w dobrym stylu.
Grzegorz Hałasik z mikrofonu sobie poradzę. Panie trenerze, znaczy po jednym pytaniu mam. Czy to wiosny, czy jesieni? O, działa. Wyglądała. Czasami pan jeszcze wołał o zawodników, czasami trzeba było trochę czasu, zanim ta Warta ruszyła, więc czy teraz będzie też Warta potrzebowała trochę takiego jeszcze okresu rozruchowego wejścia w tę rundę, czy od tego pierwszego meczu to już będzie Warta na takich pełnych obrotach, patrząc też z kim gra w tej pierwszej wiosennej, lutowej kolejce?
No myślę, że będziemy od samego początku na dobrych obrotach, bo już praktycznie w grudniu rozpoczęliśmy przygotowania do tych spotkań, które będą się odbywały w lutym. Już wtedy zawodnicy realizowali rozpiski. Większość z nich już wtedy była na takim etapie, jeśli chodzi o rekonwalescencję, że mogła uczestniczyć w treningu biegowym, siłowym, także z mojej perspektywy jesteśmy na dwóch biegunach, jeśli chodzi o to, co było w lipcu, a co jest teraz. Dlatego wtedy zdarzało się, że było mniej uśmiechu na mojej twarzy, ale myślę, że w tej rundzie będzie go więcej.
Do Mateusza mam poniekąd podobne pytanie, bo śmiem twierdzić, że na tej sali mało kto ma większy staż w Warcie niż ty i znasz te Warty z różnych okresów przygotowań na starcie, czy to wiosny, czy to lata. Przepracowany nie jeden okres przygotowawczy, mniej lub bardziej. Czy umiesz porównać tę Wartę, nie wiem, sprzed pół roku, sprzed roku, sprzed półtora roku, sprzed dwóch, sprzed dwóch i pół, sprzed trzech i tak dalej, z tą Wartą teraz? Jak ją widzisz na starcie tej rundy wiosennej? I kadrowo, sportowo, taki po sparingach, po transferach, transferze.
No bardzo rozległe pytanie. Trochę tych okresów przygotowawczych już było za mną. Myślę, że ciężko będzie mi odpowiedzieć tak jednoznacznie. Na pewno każdy okres przygotowawczy jest inny. Przychodząc tutaj też do klubu, nie wiedziałem, czego się spodziewać. Te moje pierwsze miesiące, pierwszy okres przygotowawczy jeszcze nie było trenera Szulczka, był trener Piotr Tworek. Także wszystko to jakby do tego czasu, to minęło bardzo dużo czasu i ciężko mi tak jakby powiedzieć, I porównać te wszystkie okresy przygotowawcze. Na pewno jedne były trochę bardziej zwariowane, tak jak ten pierwszy, który przyszedłem i później awans. Na pewno ten okres, gdzie trener przychodził, trener Szulczek po zwolnieniu trenera Tworka też był na pewno okresem trudnym. Ale patrząc teraz z perspektywy czasu na te wszystkie okresy, tyle dobrych rzeczy teraz się składa na to, że można być jakby, można wierzyć w to, że ta druga runda teraz będzie fajna, ze względu na to, tak jak tutaj wcześniej wspominaliśmy, dobre przygotowania, szeroka kadra, fajna rywalizacja, tak jak tutaj mówiliśmy wcześniej, dużo tej pracy wykonanej na dobrym poziomie i można być jakby pozytywnie nastawionym i wierzyć w to, że właśnie ta runda będzie taką dobrą rundą, aczkolwiek wszystko trzeba tą pracą pokazać na boisku i też nie ma co za dużo czasem gadać, po prostu trzeba to potwierdzić na boisku i myślę, że może liczę na to, że ta runda będzie, ten okres przygotowawczy będzie tym jednym z najlepszych, które dotychczas przeżywałem i podsumowując, niech to będzie najlepszy okres przygotowawczy, odkąd jestem w Warcie.
Dzień dobry. Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Mam pytanie do trenera. Tutaj chciałem pociągnąć wątek, który już pytał Grzesiu Hałasik, czyli o Raków Częstochowa. No trochę zmian w zespole, w przeciwieństwie na przykład do was, ale chyba też to nie były jakieś kluczowe transfery. Chciałem się zapytać, czy analizując grę Rakowa właśnie też tak pan oceniał pod kątem tych zmian, czy patrzył pan na ostatnie sparingi, czy może jednak skupialiście się przy odprawach wideo na tym, co grał Raków na przykład pod koniec rundy jesiennej?
No, oglądaliśmy i jedne, i drugie mecze. Na pewno mocno patrzyliśmy na ten sparring z Dnipro, bo oni też grali systemem na trzech stoperów, a większość meczu tak naprawdę nawet na piątkę, bo ci wahadłowi grali nisko. I tam Raków zrobił dużo dobrych rzeczy z ich perspektywy, dużo groźnych, więc to jest taki sparring, który na pewno też da nam dużo odpowiedzi na to, czego musimy się spodziewać w tym meczu. Natomiast wydaje mi się, że grając u siebie po dwóch ostatnich remisach z Rakowem też możemy być trochę bardziej odważną drużyną i możemy do tego meczu przystępować z taką dobrą energią, nie tak jak było to często, że zaczynaliśmy rundę z takim bardziej nastawieniem, żeby zneutralizować przeciwnika, tylko żebyśmy też mogli coś od siebie do tego meczu dodać i narzucić. A co do transferów Rakowa, to myślę, że Otieno jest bardzo dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Dawid Dobrasz, portal Meczyki. Dzień dobry. Chciałbym zapytać, kto będzie pierwszym bramkarzem Warty na mecz z Rakowem i dlaczego?
Ktoś z dwójki Grobelny Lis.
A jest pan zadowolony z tej dwójki?
Jestem zadowolony, bo dobrze wyglądali w okresie przygotowawczym. A dlaczego? Dlatego, że trener Dominik Kubiak powiedział, że ktoś z nich będzie bronić i powie swoje zdanie przed sobotnim rozruchem.
To ja może zapytam tak, czy panu się nie nudzi w Warcie Poznań, bo ciągle te same cele, właściwie no, szansa nie jest duża, że powtórzycie, nie wiem, chociażby piąte miejsce Warty Poznań, więc tak zapytam, czy pan ma w sobie dużo energii przed tą rundą, czy po prostu się panu tu nie nudzi?
Zdecydowanie słowo nuda to jest słowo, które jest na końcu wszystkich moich emocji i odczuć związanych z Wartą. Myślę, że czasami jest aż za dużo zwrotów akcji, czasami aż za dużo energii trzeba w różne działania wkładać, bo tyle się dzieje, więc zdecydowanie mi się nie nudzi.
To zapytam, na jakim etapie są negocjacje względem pana kontraktu, który wygasa z końcem sezonu? Czy jest pan bliżej pozostania w klubie, czy te negocjacje może jeszcze nie weszły w taki finalny moment?
Wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak w grudniu ustaliliśmy. Wrócimy do tego tematu od razu po zakończeniu okienka, bo teraz najważniejsze było przygotowanie się do najbliższej rundy, skupienie się na okienku transferowym, więc temat, kontrakt mój to jest rzecz, która jest mniej ważna niż to, żeby się dobrze przygotować do nadchodzących wyzwań, no bo żeby to wszystko w przyszłości miało sens, to musimy się utrzymać, musimy dobrze punktować wiosną.
To jeszcze tylko zapytam, jak się panu pracuje bez dyrektora sportowego w klubie, w kontekście takiej pracy z zarządem, czy z taką dość istotną osobą, bo takiej nie ma. Dziękuję.
A z mojej perspektywy jest ok. Myślę, że klub nie opiera się ani na jednym trenerze, ani na jednej osobie, która jest w strukturze związanej ze scoutingiem, tylko jest po prostu więcej osób, które budują pion scoutingu. Teraz też nie mieliśmy na przykład prezesa od lutego do listopada. I też klub funkcjonował. Były też zmiany właścicielskie w międzyczasie, było parę miesięcy takich, gdzie właściciel, który był, potem też był taki moment, że był ktoś inny, więc generalnie te zmiany się działy. Był też kiedyś trener Nemec, potem Tworek, teraz jestem ja. Myślę, że kiedyś jak będzie inny trener, będzie ktoś inny na tym stanowisku, to kluczowe jest to, żeby po prostu klub był na takie rzeczy przygotowany, żeby to wszystko miało tak jakby przyszłość i w mojej opinii oczywiście najlepiej pracowało mi się z Radkiem Mozyrko, on miał wszystko świetnie poukładane, bez niego było trochę trudniej, natomiast No, z każdym kolejnym dyrektorem te relacje były różne, natomiast finalnie nie opierał się to na relacji tylko ja z dyrektorem, tylko po prostu tych ludzi było więcej. No i dzisiaj może nie ma osoby, która piastuje taką funkcję, ale jest dział scoutingu i prezes też mocniej uczestniczy w takich działaniach, więc wydaje mi się, że z mojej perspektywy jest wszystko ok, tym bardziej, że nie szykowaliśmy okienka, w którym chcieliśmy zrobić dużo transferów, tylko wiedzieliśmy, że zrobimy od jednego do dwóch ruchów przychodzących i jeden ruch wychodzący, więc myślę, że to nie było... Bardziej pewnie możemy o tym rozmawiać za pół roku, jak już będzie okienko letnie. Myślę, że wtedy taka osoba jest bardziej potrzebna.
Dzień dobry, z tej strony Jakub Mikołajczak z Radia Meteor. Ja zadam dwa pytania do pana trenera. Panie trenerze, jak wiemy, trzeba odczarować Grodzisk Wielkopolski i jednym z pierwszych takich meczów, które będziemy mieli, będzie mecz z ŁKS-em, czyli Czerwoną Latarnią, ale z drugiej strony Puszcza pokazała, że też trzeba szanować każdego rywala. I jak pan trener zapatruje się na to, żeby wykorzystywać każde okazje w Grodzisku? No bo w porównaniu do tego, co było w meczach domowych, a wyjazdowych, to przeważają punkty wyjazdowe.
No muszą budować ten stadion w Poznaniu. Oczywiście mówię to tak pół żartem, bo ludzie w Grodzisku, oni dobrze funkcjonują, dużo nam pomagają, tam jest wielu fajnych ludzi i też ludzie z Grodziska przychodzą na nasze mecze, więc no mam nadzieję, że będziemy w stanie dać im więcej niż w poprzedniej rundzie, bo tak jak pamiętam poprzedni sezon to był taki okres, że dużo punktów zdobywaliśmy na swoim boisku, szczególnie chyba wiosną. No i wielka szkoda, że na jesień tych punktów było tak mało, ale myślę, że zasłużyliśmy na więcej, więc pewnie teraz wiosną będzie nam się to zwracać.
A drugie pytanie jest o derby Poznania. Wiemy, że odkąd Warta wróciła do Ekstraklasy, rozegrano 7 spotkań i 7 meczów Warta przegrała. W tym sezonie mamy taką sytuację, że Warta musi uciekać, ma małą przewagę nad strefą spadkową, z kolei Lech musi gonić tych z przodu, co są po tym, jak tracili sporo punktów. Zresztą Warta też miała kilka spotkań, gdzie niestety w końcówce coś tam potraciła. No i czy można powiedzieć, że w przypadku derbów Poznania taki zwycięski remis byłby najlepszym wynikiem dla obu stron?
Na pewno będziemy chcieli zmienić ten bieg historii i mam nadzieję, że w tym roku się to uda.